Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Praktycznie ostatnimi, nie powiem, że preparatami, ale produktami, które mamy od firmy Miody Pojezierza Drawskiego, zostały nam miody do zaprezentowania. Zaprezentuje nam je za chwilkę kolega Radosław Bondaruk, a wcześniej, przypomnę, tylko prezentowaliśmy pyłek kwiatowy, prezentowaliśmy propolis, pierzgę. Teraz właśnie chcemy pokazać, jak wygląda zastosowanie miodów, które kolega z bogatej oferty firmy, właśnie o której wspomnieliśmy, spośród kilkunastu miodów wybrał specjalnie dla hodowców gołębi, dlatego, żeby można było je zastosować właśnie dla gołębi pocztowych. Są to takie miody jak gryczany, faceliowy, ostropestowy i nawłociowy. Więcej o tych miodach nam powie, proszę, kolega Radosław.
Witam wszystkich kolegów. Są to cztery miody, które mają największe zastosowanie dla gołębi. Miód gryczany, miód faceliowy, miód ostropestowy i miód nawłociowy. Miód nawłociowy z tych wszystkich miodów ma największe zastosowanie. On jest bakteriobójczy.
Jeszcze tylko, przepraszam, jaki to jest nawłoć inaczej?
Nawłociowy, inaczej mimoza.
Mimoza, tak?
Tak.
Dobrze, pokażemy go.
On jest miodem bakteriobójczym. Nawet jest porównywalny do miodu Manuka z Nowej Zelandii.
Manuka z Nowej Zelandii.
Dokładnie.
Mhm.
To jest jedyny miód polski, który ma porównanie do miodu Manuka z Nowej Zelandii.
A jak go stosować, jak już jesteśmy przy nim, to powiedzmy może, czy tak wszystkich miodów to samo będzie dawkowanie, to same proporcje?
Bardzo. Tak, wszystkie miody będziemy tak samo dawkować.
Czyli jak dawkujemy je?
2-3 łyżeczki dajemy na litr wody 2-3 razy w tygodniu.
A teraz jeżeli to już dodajemy do wody, to od razu rozpuszczamy. Woda musi być ciepła czy zimna.
Właśnie najważniejsze jest to, żeby woda nie miała więcej niż 40 stopni, bo powyżej 40 stopni ona zabija właściwości miodu.
Jak to radzisz? Czyli tak jak mówiłeś wcześniej, tylko przypomnę, ty mówisz, że 38 stopni to była temperatura graniczna, do której podgrzewacie miód przed skrystalizowaniem, czyli dlatego, żeby tej najlepiej temperatury nie przekroczyć.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Ale warto w ciepłej wodzie go rozpuszczać, tak?
Tak, letnia woda
I to musimy tak go podać wcześniej, wrzucić te łyżeczki, czy to po prostu robimy na bieżąco, dokładnie, nie musimy go tak jak propolis wcześniej zanurzyć w 70% alkoholu na 3 tygodnie, tylko od razu przed samym podawaniem gołębiom, tak?
na bieżąco. Tak, dokładnie, na bieżąco i jeszcze ważne jest to, żeby pojemnik nie był na słońcu.
Aha, czyli jak podamy, to musi być później...
Od razu zaniesiony do pojemnika.
Mhm.
Bo jeżeli będzie na słońcu, to też się wytwarza duża temperatura i będzie zabijać te właściwości, tak, lecznicze.
I te właściwości wszystkie traci. Dobrze. I jak często możemy takie miody podawać? Ten miód nawłociowy na przykład? Bo on,
Wszystkie miody można podawać 3 razy w tygodniu. Miody naprawdę to są naturalne produkty, na pewno nie zaszkodzą, a tylko mogą pomóc.
tak jak wcześniej pytaliśmy, czy one jakoś kolidują z podawaniem innych suplementów diety od innych firm nawet, bo miody, te naturalne produkty, które tu mamy, jeszcze ten propolis, pierzga i pyłek kwiatowy, to są z waszej firmy, ale też hodowcy mają też preparaty, czy tam nawet antybiotyki, czy jakoś te preparaty będą kolidowały z podawaniem miodów, czy nie?
Nie, akurat miody nie. Miody można podawać z każdym produktem, czy to Tutaj z pierzgą, czy z propolisem, czy tam z innymi produktami w ogóle nic nie przeszkadza.
Aha, a teraz gdybyśmy, bo z wodą w żadnym przepraszam, z suchą karmą nie podajemy miodów.
Nie, nie.
Nie, czyli tylko miody klasycznie do wody.
Tak, do wody.
Do wody. A jeżeli chodzi o lotowanie i okres rozrodu, to jakoś czy pierzenia tutaj też odgrywa rolę tutaj dawkowanie tego, czy jak, że tak powiem?
Nie, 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 nie. Ważne jest tylko to też, żeby nie podawać miodów przed samym lotem. No bo to wiadomo, jest słodkie.
Mhm.
Gołąb, który pójdzie na loty, będzie chciało mu się pić.
Będzie łaknienie miał pić. Aha.
Miód powinno się podawać zaraz po przylocie gołębia.
Czyli taką rolę elektrolitu będzie spełniał.
Tak, tak, jak najbardziej. Miód rolę elektrolitu spełnia.
Czyli jak dodalibyśmy jeszcze troszeczkę witamin w postaci pyłku, to będzie idealnie.
Tak, dokładnie.
Czyli tak możemy taką mieszankę zrobić, troszeczkę miodu, wody, oczywiście dodajemy pyłek, czy ten pierzgę też.
I wtedy bomba witaminowa jest.
Jest taki elektrolit uzyskamy naturalny.
Tak, naturalna elektrolit.
I wtedy możemy zrezygnować z innych.
Dokładnie.
Nie wiem, czy to jest dobrze dla sklepu, dla hodowców, bo oni sprzedają bardzo dużo różnych produktów, ale my musimy przede wszystkim kierować się tym, żeby nasze gołębie i wynik miały dobry, i te młode, które będą odchowywać, były zdrowe i żebyśmy po prostu mieli jak najlepsze te wyniki. Także po pierwsze, co bierzemy pod uwagę, właśnie te nasze gołębie. Czy coś jeszcze o tych miodach możemy powiedzieć?
Chcę tylko zaznaczyć to, że to są produkty w 100% naturalne, ekologiczne. W żaden sposób dla gołębi nie zaszkodzą.
Bo jeszcze
Nawet jeżeli ktoś przedawkuje, nic się nie stanie.
powiedzmy, to ważne jest, bo teraz mamy podatek cukrowy, od miodu też taki podatek mamy, czy nie?
Nie, nie.
Czyli jakbyśmy słodzili kolę tą zero miodem, to by było, jak się nazywa, wszystko normalnie, nie będzie podatku. Dobrze, ale jeszcze powiedzmy o tej ekologii, bo koledzy, warto przypomnieć to, że kolega ma 2000 uli.
Dokładnie, tak.
Są to ule w obszarze Natura 2000 na Pojezierzu Drawskim. Także możemy być pewni, że one są wszystkie z normami tymi eko, nie mają takich, że tak powiem, naleciałości związanych, że pasieki są położone blisko jakichś ruchliwych tras, autostrad, dróg i będą metale ciężkie chyba najwięcej tam jest, tak?
Tak, dokładnie. No my się tak.
Takie miody są skażone, można powiedzieć.
My zajmujemy się zawodowo, jest to pasieka zawodowa, także miód jest pisany jako produkt tradycyjny,
Tu zobaczmy, logo tam jest.
jako dziedzictwo kulinarne. Wszystkie wymogi spełnia, także nie musimy się niczego obawiać.
No, to widzimy. Spełnia. Także bardzo dziękujemy za prezentację. Zachęcamy wszystkich hodowców do zainteresowania się, bo to jest ostatnie chyba rzeczy, ostatnie miody, ostatnie produkty, które są z firmy Miody Pojezierza Drawskiego do zaprezentowania. Myślę, że jeszcze może w przyszłości coś kolega wymyśli, bo znaczy za dużo to już nie wymyślimy, bo pszczoły nie będą zawołanie produkować takich rzeczy, które chcemy, ale może coś nam przyjdzie, jakieś inne produkty na bazie tych coś zrealizować albo jakieś metody dawkowania. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry.